Ta mała i lekka lampka rowerowa Specter XPG 500 kryje w sobie moc 500 lumenów. Jest montowana na silikonowym pasku i ma aż 3 różne tryby pracy. Ten model jest odporny na opady oraz wyposażony we wskaźnik poziomu naładowania baterii. Co jeszcze kryje się w opakowaniu?
Gdy odpakujemy lampkę, od razu widać, że jest bardzo poręczna. Jeśli znacie produkty marki Specter, z pewnością zauważycie, że jest to nowsza, udoskonalona wersja bardzo popularnego modelu XPG 350. Lampka jest niewielka, nie zajmuje zbyt wiele miejsca na kierownicy. Korpus zrobiony ze stopu aluminium. Lampka jest oczywiście odporna na opady, więc sprawdzi się także podczas deszczu. Obsługa odbywa się za pomocą przycisku, który służy nam także jako wskaźnik poziomu naładowania baterii. Świeci się na czerwono, gdy lampka się ładuje, a na zielono, kiedy już jest naładowana. Możliwe jest używanie lampki w trakcie jej ładowania. Lampkę ładujemy za pomocą kabla USB, który producent dołącza do zestawu. Montaż lampki jest bardzo łatwy i z pewnością nie sprawi nikomu problemu. Jest ona wyposażona w elastyczny, silikonowy pasek montażowy, który świetnie dopasowuje się do każdego rodzaju kierownicy. Jej montaż i demontaż jest niezwykle łatwy i nie wymaga żadnych dodatkowych narzędzi.
Jeśli chodzi o samo świecenie, to w tym modelu mamy moc 500 lumenów i naprawdę długi czas pracy w trybie migania. Jest to z pewnością lampka, która sprawdzi się zarówno u amatorów, jak i u osób średnio zaawansowanych, które przemieszczają się głównie po mieście. Producent przewiduje aż 3 tryby pracy. Mamy moc 100%, 50% oraz tryb migający. Czas pracy na jednym ładowaniu w trybie migającym to aż 12 godzin. Sprawdźcie ją.